Znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza. Ptaki powrotne umierają wśród pomarańcze na rozdrożach. Na fioletowo-szarych łąkach niebo rozpina płynność arkad. Pejzaż w powieki miękko wsiąka, zakrzepła sól na nagich wargach. A wieczorami w prądach zatok noc liże morze słodką grzywą. Jak miękkie gruszki brzmieje lato wiatrem sparzone jak pokrzywą. Przed fontannami perłowymi noc winogrona gwiazd rozdaje. Znów wędrujemy ciepłą ziemią, znów wędrujemy ciepłym krajem. Trudno jest żyć pod jednym dachem z niedostosowanymi rodzicami. Chyba nikt tego lepiej nie wie ode mnie. Zresztą, czego można się spodziewać po ludziach, którzy mają nazwisko Makota? I zamiast z tego powodu wpaść w kompleksy, czy po prostu zastanowić się nad sobą i zmienić je, przecież wystarczyłoby dorzucić ski na końcu. Ale nie! Oni uznali, że to będzie świetny dowcip, jeżeli swoją córkę nazwą Ala. Tak, nazywam się Ala Makota. I teraz ja, przez ich brak zdrowego rozsądku, ponoszę konsekwencje ich, powiem to szczerze, głupoty. Na przykład obiad w McDonaldzie. To było straszne. Spokojnie zasiadłam sobie z mamą i o ponad 2 lata starszym bratem Jackiem przy stoliku, a tata pognał zakupić prowiant. Przy sąsiednim siedziała Hanka z Danielem R., zwanym Rups. Zamieniłam z Hanką kilka kulturalnych uwag o naszym ciężkim życiu, gdy do stolika dotarł objuczony tata. I to było straszne! Potworne! On kupił dla nas, to znaczy dla Jacka i dla mnie, zestawy dla dzieci! Takie tekturowe domki z zabawką w środku. Mnie się trafiła, czapeczka z uszkami myszki Miki, a Jackowi mała syrenka.
Jak to jest, że niektórzy mają normalnych rodziców, a moi są jacyś tacy wszechstronnie ułomni? Nic, tylko dzieciom wstyd robią. Jestem zdania, i to całkiem poważnie, że dzieci nigdy nie robią rodzicom takiego wstydu, jak rodzice dzieciom. Odezwał się Daniel Rups. Widać nie tylko Ala Makota. To chyba jest dziedziczne. Hanka ze współczuciem. Moi już takich rzeczy nie robią. Siedziałam z zaciśniętymi ustami. Ojciec chciał dobrze! Tylko czy tym swoim chceniem musi kompromitować własne dzieci? A Jacek pochylił się do mnie i wyszeptał. Nie martw się, Rupsowi napakuje, naleje aż... To może teraz? Nieśmiało zasugerowałam. Nie, wiesz, byłyby za duże szkody w sprzęcie, jeszcze płacić by kazali. Sama zobaczysz, Rupsowi napakuje.